Zapraszamy na newsa. Zapraszamy na newsa.
Czas domysłów dobiegł końca. Po niemal tygodniu od wybuchu skandalu poznaliśmy autorkę oburzających wpisów wybielających komunistycznego zbrodniarza Maksymiliana Schnepfa, które pojawiły się na profilu X Instytutu Pileckiego.
Tak więc to ja byłam autorką tweetów.
To Luiza Jurgiel-Żyła, nowa rzeczniczka Instytutu.
Dostałam ekspertyzę na pytanie.
W pierwszych dniach swojej pracy tak zwana ekspertka od komunikacji kryzysowej popełniła taki oto skandaliczny wpis.
Porucznik Maksymilian Schnepf dowodził jednostką Ludowego Wojska Polskiego o wielkości 110-160 żołnierzy, która zatrzymała 22 osoby, z których część nigdy nie wróciła do domu. W obławę zaangażowanych było 45 tysięcy żołnierzy. Udział jednostki Schnepfa stanowi jedynie 2 promile tych sił.
Ze źródeł historycznych wiemy, że w rzeczywistości Maksymilian Schnepf podczas obławy augustowskiej odpowiedzialny był za aresztowania i zabójstwa znacznie większej liczby Polaków.
Dla Schnepfa i jego pierwszego praskiego pułku piechoty obława augustowska to nie jest 10 lipca tam do 18 lipca. To się wszystko zaczyna w czerwcu i trwa do września. Oni naprawdę, kościuszkowcy, utopili we krwi te trzy rejony Polski. Suwalszczyznę, Podlasie i część Mazowsza.
Nowa rzecznik Instytutu Pileckiego bagatelizuje sprawę. Jak wskazuje, winę za skandaliczny wpis ponosi serwis X, który zablokował jej możliwość umieszczenia pełnego komunikatu.
Ale niestety no, <laughs> prozaiczna sprawa, X Instytutu nie miał wykupionej opcji zamieszczania pełnego tekstu, więc potrzebowałam takie oświadczenie podzielić na części i tutaj ci Państwo, którzy weszli na profil, mogli zobaczyć chyba nawet kilkanaście części tej wypowiedzi, którą później wkleiłam w całości już bez zmian, no ale w tej pierwszej wersji dołożyłam swoje grosze.
Te trzy grosze to głównie znaczne zmniejszenie liczby ofiar Schnepfa, a także posłużenie się sowieckim eufemizmem, że zamordowani Polacy nigdy nie wrócili do domu.
Przepraszam za uproszczenie. Nie mieliśmy absolutnie żadnych intencji.
Trudno powiedzieć, czy faktycznie panią Jurgiel-Żyłę naszła głębsza refleksja.
Intencją tego wpisu było głównie powiedzenie o
Jeszcze kilka dni temu w wypowiedzi dla innej telewizji mówiła o Schnepfie jako, tu cytat, mniej istotnej postaci w katowaniu Polaków. Taki jest właśnie efekt zmian kadrowych, które zarządził nowy dyrektor Instytutu Pileckiego, Krzysztof Ruchniewicz.
Instytut pod moim kierownictwem to jest instytut, który działa tak naprawdę dopiero od kilku miesięcy. Starałem się w mojej wcześniejszej wypowiedzi zaznaczyć, że byłem przede wszystkim konfrontowany z różnego rodzaju problemami Mniej natomiast miałem do czynienia z Instytutem Badawczym.
Owe różnego rodzaju problemy, którymi zajmował się Ruchniewicz, to przede wszystkim zwalnianie ludzi i kasowanie programów rozpoczętych w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości. Kulisy polityki nowych władz Instytutu poznaliśmy w ostatnim reportażu Cezarego Gmyza w programie Ściśle Jawne.
2 dni po pogrzebie mojego ojca musiałam zeznawać na policji, między innymi w sprawie tego muzeum, 4,5 godziny maglowania. Ale dlaczego Ruchniewicz mści się na zwykłych pracownikach, którzy chcą po prostu pracować? Nie mogę tego zrozumieć.
Pracę stracił też zespół odpowiedzialny za dokumentowanie rosyjskich zbrodni popełnionych na Ukrainie pod kierownictwem Moniki Andruszewskiej.
Pani Monika została pozbawiona w ogóle dostępu do swoich prac, do zebranych materiałów. Ponadto nie została jej przedłużona umowa, zlecenie, nie tylko jej, ale zespołowi, który razem z nią był na Ukrainie, zbierał te świadectwa.
Dokumentowanie rosyjskich zbrodni to nie jedyny program zakończony przez nowe władze Instytutu. Taki sam los spotkał projekt Zawołani po imieniu, który był odpowiedzią na coraz częściej pojawiające się kłamliwe zarzuty o rzekomy udział Polaków w Holokauście.
To nie jest dla mnie nigdy do końca zrozumiałe, czemu na przykład dyrektor Muzeum Wojny Światowej czy profesor Ruchniewicz twierdzą, że my nie możemy, że nie jest rolą tych placówek mówić o bohaterstwie Polaków, mówić na przykład o polskiej wizji II wojny światowej i historii.
Wszystko to w myśl niemieckiej polityki historycznej. Zarzuty o germanofilię w odniesieniu do dyrektora Ruchniewicza pojawiają się nad wyraz często.
Nawet w środowiskach takich historyków bardzo empatycznych w stosunku do Niemiec uchodzi za osobę najbardziej spolegliwą czy najbardziej dyspozycyjną, jeżeli chodzi o sygnały płynące ze strony niemieckiej.
Dość powiedzieć, że jedną z pierwszych decyzji podjętych przez Ruchniewicza było odwołanie planowanej w Berlinie konferencji na temat zrabowanych przez Niemców w czasie wojny polskich dzieł sztuki. Jak argumentowały wtedy nowe władze Instytutu, czas polskiej prezydencji nie jest dobrym czasem na organizowanie wydarzenia, które może być niewygodne dla Niemców. Maciej Strug, Republika.